Witajcie kochani! W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak dawniej bezmyślnie zaprojektowano setki osiedlowych mieszkań.
Przekonacie się, że nawet w beznadziejnej sytuacji można znaleźć sposób na nowy podział wnętrz, tak aby cała rodzina mogła cieszyć się z funkcjonalności swojego wymarzonego M.
I powiem Wam więcej, że można zrobić to na dwa sposoby. Zapraszamy do oglądania naszego pierwszego odcinka programu.
Pomyślałam o łazience, żeby je zastosować.
Już prawie...
Widziałeś, jakie one są niesamowite?
Cześć dziewczyny.
Drewno. Patrz, Rafał.
Jakie z Was dzisiaj ranne ptaszki?
Zobacz, tak o czymś takim myślałyśmy do nowego projektu.
A?
Mogłam się zastanowić.
Niesamowite są, nie?
No piękne. A wiecie, że mam dzisiaj dla Was niespodziankę?
A, byłeś w drukarni!
No byłem. W końcu nam to wydrukowali.
Już cieplutkie.
No pokazuj.
Powiem wam, troszkę wyszło tego wszystkiego.
Pokazuj, pokazuj. No, dawaj. Już się nie możemy doczekać.
Nie pokażę. Muszę was podzielić, bo znowu będziecie się gryźć.
Na szczęście są trzy.
To dla ciebie, to dla ciebie.
No. A to tylko jeden projekt, a trzy dokumentacje.
Matko, na komputerze się nie wydawało to takie obszerne.
No, trochę tego wyszło, ale wszystko jest pięknie.
Wszystkie szczegóły.
Z tego, co przejrzałem sobie. A jeszcze mam dla was jedną informację dzisiaj bardzo ważną.
Jaką?
Ostatni raz parzę kawę.
Co?
No, co kręcę?
Kręcisz?
Nic nie kręcę.
Niby czemu?
Ostatni raz.
Tak jakbyś ty w ogóle
Dowiesz się.
Chyba.
parzył tą kawę.
A co nie? A kto parzy kawę?
Pierwszy i ostatni!
Jasne, no właśnie, pierwszy i ostatni.
Możesz dodać taki tajny składnik do
Tajny?
Przyniosłam specjalnie dzisiaj.
Na zapleczu dosyp.
<laughs> Jaka ty jesteś normalnie podekscytowana tym.
<laughs> Dosyp nam odrobinę szczęścia.
Idę, dobra, idę.
No, niesamowicie są rozrysowane te płytki.
No kolory są wyraźne, powinni umieć sobie z tym poradzić, tak jak to zrobiłyśmy, nie? Czyli osobno każde drzwi, informacje.
No, zastanawiałam się nad tą czcionką, czy nie jest za mała, ale wychodzi, że jest czytelna.
Właśnie tu, nie? Te wymiary, ale widać.
No, widać, powinno być ok.
I właśnie dobrze, że są dzięki temu czytelne te mniejsze.
Zawsze mają też wersję elektroniczną, więc mogą sprawdzić, aczkolwiek jest czytelne.
No. Zestawienie?
Tu już Ci pokazuję zestawienie. No tutaj nie ma żadnego problemu, bo tutaj jest, wiesz, wszystko jest przygotowane odpowiednio.
I strony też. 23 strony zestawienia.
No, duży projekt. Te podziały, że jest to 60, 30.
Widać, no. Wiedzą, gdzie mają do cięcia. Powinno być wszystko. No a dodatkowo jeszcze dałyśmy teraz te rzuty.
No dobrze, że to zrobiłyśmy tą stronę.
Więc na którą patrzymy, plus mamy jeszcze właśnie ten widok w trójwymiarze, to myślę, że to jest bardzo czytelne.
Marta, posłodzić ci?
Nie.
No co ty?
Nie.
<laughs>
Chyba że ciasteczkiem.
Już chciałam powiedzieć, że Marta jest fit, ale <laughs> jednak ciastko wygrało.
Ja chciałem powiedzieć, że ty dzisiaj po prostu przepięknie wyglądasz. O to mi chodzi.
To tak to możesz coś.
No.
<laughs>
Proszę, kawa.
Dziękuję bardzo.
Ze szczyptą.
<laughs>
Marta, sobie zobacz, ciasteczka przyniosłem.
A, dobra.
O, super.
A ty... Proszę bardzo, proszę.
Dziękuję. Dziękuję.
Powiedz nam, czy jesteś zadowolony, jak wyszło z tego, co wyszło, bo oglądałeś już dokumentację.
Oglądałem. I ja myślę, że wszystko jest idealnie. O niczym nie zapomnieliśmy. Wykonawcy powinni sobie dać radę, a jak nie, no to zawsze mają nas do pomocy.
I wszystko jest czytelne, nie? Bo tutaj właśnie...
Ile to czasu minęło? Powiedzcie mi.
Och, 4 tygodnie.
Kurczę, zarosłem trochę. <laughs>
<laughs> Niby taki mały projekt się wydawał, bo co to jest 60 metrów
No,
No.
kwadratowych, a takie małe mieszkanko, a 4 tygodnie pracy.
takie mieszkanko, nie? Dwa pokoje początkowe.
Wiecie, to zawsze <clears throat> wydaje mi się, że w momencie, kiedy mamy małą przestrzeń, to ona wtedy robi się skomplikowana do zaprojektowania, bo trzeba o wszystkim pomyśleć, a mało miejsca.
Każdy musiał mieć swoją przestrzeń, plus jeszcze jedna wspólna tak naprawdę, poza salonem.
Tyle. Było dużo przebudowań ścian, bo tutaj no,
Działo się, nie?
No i te
Działo się.
z 2 pokoi, 4 pokoje i jeszcze ta część sportowa, to było
ograniczenie.
No, wiecie co?
niesamowite.
Ja myślę, że naszych widzów zabierzemy w tą podróż, bo chętnie sobie przypomnę, jak to było. Co wy na to?
Nie będziemy więcej zdradzać, zapraszamy na program.
Przed każdym przystąpieniem do projektu odwiedzamy inwestycje. Razem z Moniką również byliśmy w Katowicach i przygotowaliśmy pomiar. No i ten pomiar Marta już wprowadziła do programu komputerowego. No i teraz mogę się z Wami podzielić, jak wnętrza wyglądają w stanie obecnym. I będziemy się zastanawiali tutaj wspólnie, jak będziemy je sobie projektować.
Tak jak wspominaliśmy, wnętrza są podzielone dość niekorzystnie. Zobaczcie sobie tutaj na ekranie. Jeżeli chodzi o podział pomieszczeń, to tutaj mamy strefę kuchnia w połączeniu z salonem, główny hall. Pokażę Wam, jak mniej więcej sobie to urządzili w tej chwili, czyli jak mamy wejście do całego mieszkania. Komunikacja odbywa się głównym holem i przebiega sobie w otwartej strefie, gdzie od razu mamy kontakt z przestrzenią salonu i kuchni. Po prawej stronie mamy wejście do WC, a po lewej wejście do łazienki. Są to bardzo małe pomieszczenia, WC to zaledwie około metr kwadratowy. No, jeżeli chodzi o pozostałe wnętrza, i tutaj właśnie wszystko się zaczyna i ta trudność się zaczyna właśnie przygotowania tych wnętrz z podziałem dla całej rodziny, bo jak wiemy, są to 4 osoby, rodzice plus dwoje dzieci, dziewczynka i chłopak. I w tej chwili mamy sytuację taką, że tutaj mamy strefę pokoju dziewczynki, tu mamy strefę pokoju chłopaka. Pokażę Wam też, jak one są w tej chwili urządzone, ale zaczniemy sobie od części kuchennej. Kuchnia jest zaaranżowana mniej więcej w ten sposób. I na prośbę właścicieli nie będziemy jej ruszali. Ona po prostu jest tutaj na wymiar wkomponowana w te niecodzienne łuki, które gdzieś tam konstruktor budynku sobie założył. Troszkę będziemy starali się może powiększyć przestrzeń blatu, ponieważ jest go za mało, ale to zobaczymy, czy uda się coś z tym zrobić. Jeżeli chodzi o kwestię salonu i zarazem można było powiedzieć sypialni od rodziców, tak, dobrze słyszycie, jest to salon, w którym również no, muszą pomieścić się rodzice, więc jest to strasznie mega niekomfortowa sytuacja, zero intymności. No i tak naprawdę w momencie, kiedy dzieci dorastają, no przychodzi moment, kiedy trzeba coś zmienić, no, czyli zadbać o tą strefę komfortu i będziemy chcieli tutaj razem z dziewczynami stworzyć osobną sypialnię z osobnym wejściem, tak żeby rodzice mogli spokojnie sobie wypocząć. W sumie pierwsze co, jak byliśmy z Moniką na pomiarze, wchodząc do salonu, kuchni,
Ciężko określić, czy to był salon, czy kuchnia. W sumie
no w sumie wyglądało jak meble kuchenne i ustawione sofa, potem no
i to wszystko pod ścianami poustawiane, tak żeby jeszcze zmieścił się ten stół na środku, też przyklejony do okna. Ogólnie no wszystko naraz i nic tak naprawdę.
Ciężko nazwać to dwoma osobnymi pomieszczeniami.
tak i
Trzema, <laughs> bo jeszcze sypialnia.
Trzema, no tak, jadalnia, sypialnia, aha.
tak.
No.
No i od razu wiedzieliśmy, że stworzenie dwóch stref autonomicznych, które właśnie będą kuchnią, salonem osobno, już nie mówię o sypialni, którą musieliśmy szukać, to było najważniejsze, nie?
No.
No, sypialnia poszła już w zupełnie odrębne miejsce, ale salon, jadalnia i kuchnia musiały nam się zmieścić.
Zresztą co będziemy gadać, nie? Oglądajcie dalej. Jak widzicie, no, układ wnętrza jest bardzo, bardzo nieefektywny, niekomfortowy, nieergonomiczny. Duża kanapa gdzieś tam przy ścianie sobie stanęła, duży stół jadalniany, który gdzieś dzieli nam tę strefę, ale tak naprawdę pokazuje, znaczy tak naprawdę tworzy taką strefę głównie kuchenną z dostawioną kanapą i dwoma fotelami. Miejsce na telewizor gdzieś znalazło się w rogu pomieszczenia i no, wisi tak naprawdę nad głową wszystkich osób, które siadają na kanapie. Więc jest to też jakby sytuacja, no jest jaka jest. Będziemy musieli z nią po prostu powalczyć i stworzyć całkowicie inaczej tą przestrzeń. Tu jak widzicie, podejrzewamy, że kiedyś, zresztą chyba właściciele nawet wspominali, kiedyś to była cała ścianka tutaj. Oni gdzieś w trakcie mieszkania, czy poprzedni właściciele mieszkania sobie otworzyli tą przestrzeń. No i po wejściu mamy od razu kontakt z przestrzeniami strefy dziennej i kuchni. Zobaczymy, czy zostawimy tą strefę w ten sposób, czy będziemy jeszcze coś dodatkowo powiększali, czy zmniejszali. Nie wiemy, to wszystko wyniknie w praniu, że tak powiem, jeżeli chodzi o kwestię ergonomiczną. Jeżeli chodzi o pokój dla syna, no tu w ogóle będziemy całkowicie inaczej aranżowali ściany, bo trzeba będzie je przebudować, ale chcielibyśmy też pokazać przy okazji tej prezentacji, jak no, sobie poradzili z urządzeniem tych wnętrz na własną rękę właściciele. No i tak jak widzimy, mamy wyjście tutaj na balkon, gdzie nie może nic się pojawić, nie można tarasować tej przestrzeni. No stąd łóżko stanęło po lewej stronie od wejścia przy ścianie, szafa narożna, jakaś mały regał na książki. Jeżeli chodzi o kwestię tych tematów związanych ze sportem, no to gdzieś pod ścianą dodatkowo ułożona ławeczka, którą trzeba wyciągać, no, męczyć się z nią, żeby z niej korzystać. Mówię o ławeczce do trenowania sportów siłowych. No i gdzieś przy samym wyjściu na balkon umiejscowiona strefa do pracy syna, czyli mamy malutkie biurko, gdzie no nie do końca wygodnie może się rozłożyć, ze strefą w górnej części zawieszona została szafka i mamy na niej ustawioną drukarkę, więc te wszystkie jakby elementy uważamy, no, są zrobione tak, żeby się pomieściły, ale niekoniecznie tak, żeby ergonomicznie dało się w takich warunkach fajnie funkcjonować. No i tutaj jest bardzo duża przestrzeń, gdzie na pewno no, w miarę wygodnie się funkcjonuje. Samo umiejscowienie łóżka po prawej stronie od wejścia. Mamy biurko też nie za duże, czyli nie do końca komfortowo i wygodnie.
Jakaś szafa z kompletu poustawiana przy ścianie i wyjście również na balkon. Tak mniej więcej wyglądają przestrzenie teraz. Możemy sobie... Tu jeszcze dodatki mamy tam właśnie, jeżeli chodzi o kwestię dodatków, to jest o tyle ważna rzecz, że ta bieżnia, o której mówimy, ona stanęła w pokoju córki w tej chwili. Tutaj jest uprawiany ten sport właśnie biegowy, co też jakby wiąże się, że córka nie ma intymności, nie ma przestrzeni dla siebie tylko i wyłącznie i tak naprawdę rodzice też nie mogą się skupić na treningu, bo nie zawsze córka jest sama, albo no, trzeba z tym oczywiście zrobić również porządek i musi się znaleźć przestrzeń na to, żeby można było swobodnie sobie uprawiać sport. Jeżeli chodzi o łazienkę, to mamy dodatki. Wanna jest umiejscowiona tradycyjnie. Tutaj wydaje mi się, że nie da się nic zrobić, ale możemy jakoś ładniej to ułożyć. Ze względu na to, że mamy odpływy. W momencie, kiedy aranżujemy mieszkanie w bloku, mamy te ograniczenia związane właśnie z pionami, z odpływami. No nie jesteśmy w stanie przebudować całego bloku, więc musimy się liczyć z tymi kwestiami. Dlatego też wielkich rewolucji nie uda się zrobić, jeżeli chodzi o zmiany, szczególnie, że z tego co pamiętam, właściciel poprosił o to, że nie mamy zamieniać wanny na prysznic, tylko wanna ma zostać, ewentualnie z dodatkowym parawanem, żeby można było wziąć prysznic w niej. Na pewno no, bardzo złym tematem, o którym mówiliśmy, to właśnie sama aranżacja i kwestia właśnie suszenia prania i umiejscowienia grzejnika, który gdzieś wisi nad głową w trakcie, kiedy bierzemy sobie kąpiel. No jeżeli chodzi o WC, no to tutaj już nie mamy jakby tematu. Jest to główna przestrzeń, jeżeli chodzi o miskę ustępową i małą umywalkę, która służy do mycia rąk. No i to, jeżeli chodzi o kwestię obecnego stanu faktycznego wnętrz, wyglądałoby to w ten sposób. Spójrzcie sobie jeszcze raz. Pokażę Wam to troszeczkę w takiej wersji, o, żebyście ładniej mieli to zilustrowane. Tak to mniej więcej wygląda. No i co? I nasze zadanie jest takie, żeby z tej przestrzeni zrobić przestrzeń dla dwojga dorastających dzieci, dla rodziców, czyli dzielimy pomieszczenia na dwa pokoje dla dzieci, sypialnię, strefę do treningów, no i oczywiście salon i kuchnia w całkowicie innej odsłonie, żeby rzeczywiście podzielić te dwie strefy prawidłowo. No i już będziemy mogli sobie przejść do rozważania na temat potrzeb klienta, czyli i przyzwyczajeń, które gdzieś musimy brać pod uwagę, tworząc no, nowy obraz, nowe oblicze ich mieszkania.
I jak sami widzicie, kochani, czekała nas ogromna walka z tą przestrzenią, aby stworzyć odpowiednią przestrzeń dla każdego z domowników, aby czuli się swobodnie we własnym domu.
I początkowo była to walka wręcz, bo pomimo najnowszych technologii, które mamy, tego naszego XXI wieku, no to jednak nie ma to jak tablica i dobry marker. Już Wy wiecie, o czym ja mówię.
My wiemy, a Wy za chwilę się dowiecie, także oglądajcie dalej. My, Monia, musimy zastanowić się przynajmniej wstępnie na temat tego, co my możemy tu zrobić, żeby z tych trzech tak naprawdę przestrzeni życiowych poza łazienką i WC stworzyć ile?
5.
Pięć. Pięć stref dla każdej osoby
No i wspólną.
i wspólną, tak jest.
<laughs> Dobra, czyli może...
No może masz? Mhm. Kwestia zaaranżowania tych stref, tych podzielenia właśnie na te pomieszczenia dodatkowe powinna no, przebiegać w taki sposób, że najpierw musimy wytyczyć korytarz komunikacyjny, ponieważ żeby te wszystkie pomieszczenia mogły być indywidualne, to nie może być sytuacji, że będziemy przez jedno pomieszczenie wchodzili do kolejnego pomieszczenia, no
To niedopuszczalne.
bo mija się to z celem, po prostu będą sobie nawzajem przeszkadzali. Więc ja myślę, że ten korytarz taki komunikacyjny głównie, on powinien gdzieś się skupić jakby w tej strefie, bo tutaj sobie wchodzimy do mieszkania, no i musimy jakby odtąd rozważać, że ta strefa przy podziale powinna się gdzieś liczyć jako komunikacja.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli przyjmiemy sobie taki wariant, to na pewno możemy podzielić pomieszczenie w ten sposób, tak?
No, dokładnie.
Że wtedy byśmy sobie tutaj jeden z pokoi, jeszcze nie wiem czyj pokój, ale załóżmy na razie traktujmy to jako pokoje, czyli mamy pierwszy pokój, wejście do tego pokoju mogłoby się znajdować tutaj, tak?
Mhm. Mhm, dokładnie. No to tutaj też mamy łatwą sytuację, no bo do tego pokoju będzie oczywiście
Myślę, że tutaj...
no myślę, że tak, że wtedy to będzie ta część komunikacyjna, a wtedy tą przestrzeń możemy zrobić tak, że tu będzie jedynie wydzielimy na wejście, a do tego pomieszczenia można z tej strony zrobić wejście.
Aha. Czyli co, to by była wspólna potem przestrzeń, tak? Ta. Że mamy, znaczy tu już byśmy nie dzielili, bo byśmy mieli pierwszy pokój, drugi pokój i co? I wtedy byśmy zrobili na zasadzie trzeciego pokoju, tak?
Trzeci pokój, a tutaj mogłaby być ta część wspólna.
Ta część wspólna, czyli przejścia, jakby komunikacja byłaby w ten sposób, że tutaj mamy wejście, potem tu mamy wejście, wejście od korytarza, od holu, a ta byłaby tą częścią wspólną, czyli co?
Mhm.
Proponujmy jakieś rozwiązanie odnośnie już, podzielmy te wnętrza.
No to tutaj zróbmy, że to będą te pokoje dzieciaków.
Dzieciaki, tak? Czyli dla dzieci pokoje.
Mhm. Sypialnia od strony, żeby była właśnie jak najbardziej, no to będzie najlepsza.
Tu będzie sypialnia i tą strefę wtedy zrobimy garderoba i ta część sportowa, tak?
Dokładnie tak.
Pierwszą koncepcję, za którą będziemy oczywiście dalej rozważali, mamy jakby zarys na razie, tutaj nie ma co brać jeszcze pod uwagę konsekwencji wymiarów drzwi, wszystko to trzeba ze sobą pogodzić, odpowiednie wymiary mebli, żeby nam to wszystko się zmieściło, ale jak mogliście
Pierwszy pomysł już jest.
zaobserwować, koncepcja tego korytarza, tego, żeby każde wejście do każdego pomieszczenia było odrębne, już jest. Odnośnie możliwości alternatywy rozwiązania postaramy się zastanowić, jak można byłoby ułożyć te wnętrza inaczej, zważywszy na to, że chcemy też dać decyzję naszym klientom, właścicielom mieszkania, żeby to oni zdecydowali, który wariant będzie dla nich najlepszy. No i komunikacja na pewno musi zostać zachowana. Jedynie co możemy zrobić, no to możemy się zastanowić nad samym podziałem i zmianą umiejscowienia poszczególnych wnętrz, nie? Co proponujesz, Mania?
Mhm. No ja myślę, że możemy zamienić teraz tą strefę wspólną miejscami. Czyli jak ona się znajdowała w pierwszej wersji w tym miejscu, możemy spróbować ją umieścić w tej przestrzeni, tutaj. I na przestrzał by było wejście do drugiego pokoju. I teraz kwestia jest tutaj. Też możemy zrobić tak, że to jedno pomieszczenie będzie dostępne jakby z tej przestrzeni przedpokoju. Ergonomicznie tutaj włożyć. No najważniejsze co, no to będziemy musieli się trzymać tych wymiarów drzwi, żeby nam się otworzyły i nie było żadnego problemu z tym.
No, czyli mamy sytuację taką, że na pewno będziemy zmieniali miejscami pomieszczenia. To przelotowe, tak w cudzysłowie, pomieszczenie będzie jakby w tej chwili w tej strefie, czyli będziemy mogli tu wejść i tu będzie się rozgrywała cała komunikacja, przez co te automatycznie pomieszczenie to będzie pomieszczenie garderoba, sport i sport, tak?
Mhm.
Że po prostu każdy ma do niego dojście i potem już dzielimy sobie te przestrzenie tak, żeby one były indywidualne.
Dokładnie tak.
Czyli mamy pierwszy pokój, wchodzimy sobie tutaj do drugiego pokoju, a do trzeciego pokoju w dalszym ciągu będziemy utrzymywali komunikację jakby od głównego holu, tak? Żeby tutaj już nic nie zmieniać.
Tak.
Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Sami też jakby oglądając dalszą część programu będziecie mogli weryfikować, które z tych rozwiązań jest lepszym waszym zdaniem oczywiście. A my oczywiście pozostawimy tą decyzję właścicielom, to oni będą tam mieszkać, ale na pewno jedno co możemy obiecać. Każda z tych wersji będzie funkcjonalna, każda będzie mogła zaistnieć i każda będzie estetyczna, nie?
O, zdecydowanie.
No.
Trafiliśmy od samego początku w punkt, jeżeli chodzi o układ tych wnętrz, nie?
Intuicja nas nie zawiodła.
No.
Trochę pracy wykonaliśmy, w sumie bardzo dużo, bo nie było to łatwe, żeby wszystkie elementy zgrać, te przejścia, ale udało się.
Mhm. No.
I dzięki temu uniknęliśmy późniejszych problemów, tak? I muszę powiedzieć, że to chyba nawet bardzo długo trwało. Co nam to zajęło? Cały dzień?
Wtedy żeśmy skończyli w sumie robić tą koncepcję, jedną, drugą. Ustaliliśmy, że wszystko jest ok i w sumie koniec dnia było.
Tak. Wprowadziliśmy. Tak.
Pojechaliśmy do domu.
No, do domu pojechaliśmy.
A pamiętam w ogóle ten czas, bo wieczorem siedziałem sobie, już tak w sumie szykowałem się do spania i tak cały czas o czymś myślałem, kombinowałem, coś mnie normalnie, coś cały czas nie dawało mi spokoju.
Byłeś w domu i myślałeś o pracy dalej.
No nie wiem, w sumie tak było. I powiem Wam, nie umiałem zasnąć, nie wiem, która była 12. Wpadłem na genialny pomysł, a jaki, to za chwileczkę się przekonacie.
My chyba też.
Same jesteśmy ciekawe.
<laughs> Kochani, link do kolejnej części programu powinien znajdować się w lewym dolnym rogu ekranu. Znajdziecie go również w opisie filmu. A tymczasem czekamy na Wasze łapki w górę, dzięki którym będziemy mogli nakręcić dalsze części programu. Czekamy również na Wasze sugestie, opinie, komentarze dotyczące tego, co chcielibyście zobaczyć w następnych odcinkach. Wysyłajcie również swoje wymiary wnętrz i opisujcie problemy, z którymi się borykacie, bo kto wie, być może w następnym odcinku to właśnie Twoje wnętrze będziemy projektować. Do zobaczenia!